Dreams didn't make us kings. Dragons did.
W drugim odcinku drugiego sezonu House of the Dragon być może nie ma jeszcze epickich bitew, być może nie ma jeszcze jakichś super starć smoków, ale i tak dzieje się bardzo dużo i ja przynajmniej osobiście jestem tym odcinkiem zachwycony. Pytanie, czy ty też?
E, są emocje. Są emocje i są emocje na samym końcu. E, bo pomimo, że znasz... No dobra, już jedziemy spoilerami przecież oczywiście, nie? Bo pomimo, że... Ja wiem, że przepraszam, że przeskakuję tak do, do, do samego końca, ale jak mówisz o tym, to tragizm tego odcinka jest naprawdę czymś poruszającym, moim zdaniem. Bo pomimo, że nie znamy tych dwóch postaci, to co się dzieje na końcu, bracia walczący ze sobą a, i no niestety e, obydwaj, e, obydwaj e, umierają. No to jest coś, co, co tak chwytało za serduszko.
Mhm.
E, I...
To skoro zaczynamy tak od końca, no to e, ja w ogóle powiem tak. Bardziej mi się podobało starcie Eryka i Aryka niż Clegane Bowl e, w, w ostatnim sezonie Gry o Tron.
A, nie, to...
Jakoś wydaje mi się, że ładunek emocjonalny był tutaj taki dużo bardziej namacalny.
Tak, tak, tak. To szczególnie, w, bo tam były też fajne sceny pomiędzy... Zaraz, który to jest który, nie? <laughs>
Aryk, Aryk był z Aegonem, Eryk był z Rhaenyrą.
Okej, to Eryk, Eryk, który szczególnie mówił, chyba miał tą rozmowę z Daemonem, e, mieliśmy chronić królewską rodzinę, kiedy się przedstawi, prze, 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 że tak powiem, mieliście konflikt między sobą, przeciwstawiliście się między sobie, co my mieliśmy zrobić jako Gwardia Królewska, nie? E, no i właśnie to jest też ten tragizm, no oni są po to, żeby służyć, żeby ochraniać i jeśli mamy konflikt, no to musieli wybrać którąś stronę. I ten cały plan, żeby to Arek e, pojechał tam, znaczy nie, nie powiem, no plan sam w sobie e, ma, ma, że tak powiem, ręce i nogi, jeśli rzeczywiście chcesz to zrobić.
Mhm.
Ale to zagranie Cristona Cole'a sprawia, że on chyba momentalnie ląduje na liście jednej chyba z najbardziej znienawidzonych od razu postaci w całym uniwersum. Nie wiem, jak ty się do tego odnosisz.
Ale jakby każde jego pojawienie się w ogóle na ekranie, myślę, że nie tylko ja tak mam, pewnie ty też, to jest takie kurde, że, że potwierdza tylko, jakim on jest śliskim człowiekiem, jaka to jest szuja, taka naprawdę jedna z większych w tym martinowskim uniwersum, prawda? Taki totalnie bezwzględny, nie widzący swoich błędów. I jeszcze jakby całą tą odpowiedzialność, która gdzieś tam się pojawia za jakieś rzeczy, potrafi zrzucić na innych. I tak, no ten plan był w jakiś tam sposób przebiegły, powiedzmy, no. Tylko z drugiej strony
Wysyłasz gościa na pewną śmierć. Swojego, że tak powiem, brata z Gwardii Królewskiej, którego jeszcze wcześniej tak na dobrą sprawę oskarżasz do cholery, gdzie ty byłeś, e, kiedy ta cała, kiedy to całe morderstwo młodego Jaehaerysa miało miejsce.
No właśnie.
I tutaj Aryk rzeczywiście zadał dobre pytanie, gdzie ty do cholery byłeś, nie? Też jesteś bratem z Królewskiej Przystani. Odpowiedział Aegonowi na małej radzie tam, że, że spałem w łóżku. Ja mówię, serio?
Mhm.
Sam? <laughs> Czy z kimś innym?
Mhm. No właśnie, ale by, była przebitka na Alicent, no ale jakby jej nie zdradził, nie?
Mm.
Więc nie, faktycznie, to jakby fajnie tu podbudowują tą jego postać w kierunku takiej właśnie totalnie znienawidzonej, takiej totalnie e, nielubianej przez, przez odbiorców. I w sumie taki książkowy Criston Cole też był, nie? Więc naprawdę fajnie go oddają. E, a tak e, pytając, bo nie wiem, czy ty pamiętasz, jak ta walka Eryka, Aryka, Eryka i Aryka się w książce potoczyła?
E, nie, bo ja, tak jak mówię, nie czytałem, do, doszedłem do momentu Tańca ze Smokami i powiedziałem stop, nie czytam dalej, będę chłonął serial, że tak powiem, na świeżo, bez tej wiedzy. Więc możesz tutaj e, mnie oświecić i naszych widzów.
Jakby cały przebieg w ogóle tej sekwencji i tego, jak on już jest na Smoczej Skale i się spotykają, on jest w miarę taki faktycznie yy, wierny. Różnica polega na tym, że oni jakby w walce zadali sobie nawzajem tak śmiertelne ciosy, że praktycznie w jednym momencie padli.
A.
A tu mamy na końcu tą taką honorową śmierć Eryka i co ty na to?
To uważam w tym momencie, że większy impact ma to, co się dzieje w serialu, e, bo to jednak są bracia i widać, że honor i, i, i że tak powiem, śluby nakazują im wykonywać rozkazy i bronić, że tak powiem, swojego króla, swojej królowej. I widać ten tragizm tego, że oni walczą ze sobą, że to jest, wiesz, jedna rodzina, jedna krew, dwaj bracia. I w momencie, w którym jeden zabija drugiego, rozumiem a, decyzję o tym, że a, nie, dla mnie to koniec, nie? Tym bardziej, że to jeszcze, wiesz, bliźniacy, to też fakt podkreśla to, e, że zawsze mówi się, że bliźniacy mają tam taką większą więź, nie? A są bardziej, tak powiem, złączeni niż, niż, niż normalne rodzeństwo, więc e, jeśli rzeczywiście w książce zadają sobie obaj ten śmiertelny cios, tu moim zdaniem ma to większy impact, bo po prostu jeden e, zabił swojego, że tak powiem, brata bliźniaka i nie jest w stanie, e, pomimo tego, że robił to w obronie swojej królowej, nie jest w stanie żyć dalej z tą decyzją i postanawia odebrać sobie życie.
Mhm.
Moim zdaniem ma większy impact to w, w, w serialu.
No, no to mamy dokładnie to samo zdanie, bo nie zawsze jestem jakimś super fanem zmian, ale moim zdaniem akurat ta zagrała bardzo fajnie i dodała takiego jeszcze większego impaktu emocjonalnego, e, takiego dramatyzmu tej właśnie całej sytuacji, nie? Że on faktycznie obronił tą swoją królową Poprosił ją o przebaczenie, no i na ten miecz się nadział, nie? To też taka rycerska, powiedzmy, w jakiś tam sposób śmierć, że no, jakby to dla niego ta misja się e, skończyła. I myślałem w ogóle, że się ten, skoro tak przy końcu jesteśmy i tak zaczęliśmy przewrotnie dosyć, e, to myślałem, że na tym się skończy ten odcinek, takim mocnym uderzeniem, ale znowu mamy scenę z Alicent i Cristonem Colem, w ogóle poprzedzoną tym, że Alicent nie potrafiła pocieszyć własnego syna, a potem poszła uprawiać seks yy, z Colem. I
Tak, to jest w ogóle też ciekawe, nie? No bo mamy tego Aegona, który po prostu widać, że te emocje z niego w tym momencie uchodzą, że najpierw przyszła ta, ta, ta złość i e, no wkurwienie za to, co się stało. E, I wiesz, no cały czas, wiesz, działajmy pochopnie, po prostu uderzmy na nich od razu. E, a później jednak przychodzi jednak ten moment, ej, mój syn zginął, e, i, i, i ma ten swój moment, gdzie, gdzie rzeczywiście te emocje z niego uchodzą. No i Alicent jako ta matka, no tutaj zero na dziesięć e, <laughs> się nie sprawdziła. E, bo zamiast, nie wiem, zwyczajnie po prostu podejść go, przytulić do cholery, nie? No, no to, to już samo to by trochę wie, pomogło i dało. E, no to nie.
no słuchaj, tak jak Rhaenyra przytuliła swojego syna we wcześniejszym odcinku, nie? Jak
O tak, rzeczywiście, bo, bo tam też był ten moment, gdzie on przychodzi i mówi, że e, wasza miłość, coś tam, coś tam, tak oficjalnie, a później po prostu, wiesz, tak powiem, e, dają sobie upust, upust tych emocji, w jakimś tam sposób się pocieszając, a tutaj tego nie ma. Tu jest właśnie to, ej, a mam sobie hot gościa, to e, strzelę go parę razy w pysk, a później e, pójdę się z nim przespać, nie? <laughs> Także, znaczy ja wiem, że różni ludzie reagują na różne rzeczy, nie?
i tam w ogóle z
Ale no, serio?
i tam w ogóle z e, przecieków wynika, i to chyba nawet sama ta Olivia Cooke potwierdzała, a, która gra Alicent, że tam była taka scena, jak to ona określiła, e, dzikiego i zwierzęcego seksu. Tylko ona jakby została wycięta faktycznie z tego odcinka i tak sobie myślę, że w sumie może i dobrze, bo już za dużo chyba tych scen takich z nimi mamy właśnie w tej konwencji.
Znaczy, z czasem jest też lepiej po prostu pewne rzeczy zostawić polu wyobraźni, bo e, biorąc pod uwagę emocje, które działy się pomiędzy Cristonem a Alicent, no można się było spodziewać, że mm, wióra będą lecieć <laughs> i będzie się działo, nie?
Mhm.
E, bo rzeczywiście na początku tak wyglądało, jak, jak, jak ona by była zła, a no. E, skończyło się inaczej. E, I może dobrze, że tego nie pokazali.
Mhm.
On, tak jak mówię, czasem pewne rzeczy lepiej zostawić niedopowiedziane. Nie trzeba pokazywać wszystkiego na ekranie.
Czasem to ma większy impact niż pokazywanie pewnych rzeczy, w moim przekonaniu.
Dokładnie. Szczególnie, że w całym odcinku działy się naprawdę dużo ważniejsze rzeczy i tak sobie myślę, że znowu one, ten odcinek stał na takich wzajemnych jakichś dwójkowych, trójkowych relacjach, małych rozmowach. E, mamy przede wszystkim, tak mi się wydaje, ten początek, gdzie Rhaenyra gada z Daemonem, kiedy łapią się, łapią się wszyscy, co, że to, co on zrobił, a on przy tym stole siedzi i udaje takiego niewiniątko.
Ale w momencie, w momencie, w którym ona na niego spojrzała, ona już wiedziała, nie?
<laughs> Piękna scena.
Mówi, kurwa, co żeś odpierdzielił, nie?
Tak.
<laughs> No.
Dokładnie. I też ta rozmowa pokazuje fajnie, że ona sobie jakby uświadamia, że tak naprawdę nigdy nie będzie mu w stanie zaufać, nie? Że to jest Daemon i tyle, nie? To jest taki stan, że ciężko będzie, że on jest po twojej stronie, owszem, okej, ale gra swoją grę w tym wszystkim.
No. Tak, ale nie, nie będziesz go w stanie kontrolować, nie? Że on zawsze gdzieś z tyłu głowy będzie, że e, co Daemon dzisiaj odjebie. <laughs>
Mhm.
E, tym bardziej, że sama e, Rhaenyra była no, niezbyt zadowolona z tego, że, że, że młody Jaehaerys został zamordowany, nie? Że chciała Aemonda, bo to Aemond był odpowiedzialny za śmierć Lucerysa, a nie ten niewinny młody dzieciak, nie?
No, a Daemon zareagował w stylu ups, to stało się, prawda?
Znaczy, sam powiedział, że też to nie było jego celem, nie? Więc ja nie chcę usprawiedliwiać tutaj Daemona, e, czy cośkolwiek, ale widać, że, że no, jego zamierzenia były inne niż, niż to, co się finalnie wydarzyło.
Dokładnie. No, do, dokładnie. I też jeśli jesteśmy przy rozmowach, takich właśnie jakichś yy, małych relacjach, to kurde, bardzo fajnie wyszła ta, ta dyskusja, kiedy e, Otto przychodzi do gabinetu, powiedzmy, Aegona i Cole'a e, i wpada w taką furię i trochę był taki deli- delikatny naprawdę vibe Tywina, że on nie obraża króla, tylko poucza jakby wnuka swojego.
To był, to był vibe Tywina i Tyriona moim zdaniem, nie? Jak Tyrion miał tą scenę, kiedy Sansę tam Meryn Trant bił w, w drugim sezonie e, i powiedział, że, że on nie e, grozi królowi, tylko edukuje swojego e, tam siostrzeńca.
Nie grozi.
E, i bratanka jednocześnie. E, <laughs> ale to inna sprawa. E, więc tu jest to samo. I ja tu miałem ten sam vibe. Otto był ten tak fantastyczny w tej, w tej scenie i ten aktor był tak genialny. E, I to było dla mnie moim zdecydowaniem highlightem tego odcinka, kiedy po prostu mówił mu, ty, ty jesteś głupi, jakim ty jesteś idiotą po prostu. E, widać, że Otto też jest graczem, że on wykorzystał tak troszkę perfidnie śmierć Jaehaerysa na, na swoją korzyść e, w tej wojnie. No, dobry polityczny, że tak powiem, e, manewr.
I Aegon to po prostu jednym, jednym, jedną decyzją po prostu zaprzepaścił i, i zniweczył jego działania. I to, jak on mówi, jak Criston Cole mówisz do króla, nie idioto, mówię do swojego wnuka, nie? Więc ty siedź tu cicho i się zamknij, a ja będę tutaj z nim rozmawiał, nie? No było świetnie zagrane i aktorsko było świetnie. Aktor, nie pamiętam imienia, który gra Otto, ale był po prostu...
Tylko w odróżnieniu... E, Rhys Ifans.
Właśnie, Rhys Ifans był po prostu wow. To jest dla mnie, dla mnie ta scena jest właśnie highlightem tego odcinka. E, chociaż, kurczę, jest to... Nie, jednak pojedynek brać. E.
Tylko w odróżnieniu od Tywina, e, który nawet gdyby taka była sytuacja, to nie pozwoliłby sobie na dalsze ruchy Joffreya, powiedzmy wtedy, bo po pierwsze jakby inny status, inną grozę, inny strach budził, inny respekt Tywin. Po drugie, na jego wojsku stała korona, a po trzecie, no złoto, prawda? Jakby za Otto nie było tych argumentów takich typu e, mam armię, która jak odejdzie, to możesz sobie poskakać, albo daję ci tyle kasy, że e, tak naprawdę jesteś ode mnie zależny, nie? I on tu nie miał za bardzo pola manewru, żeby się sprzeciwić, e, chociaż jak mu...
A czekaj, on się sprzeciwił, miał pole manewru.
E,
Nie miał, że tak powiem, wpływu na decyzję, którą Aegon później podjął, że wiesz co, no dobra, to nara, nie? Chociaż on też jest tutaj pod wpływem Larysa, nie? Który mu tam szeptał te rzeczy, nie?
no ale też jak, jak mu Aegon powiedział, żeby oddał fartucha, że tak powiem, e, <laughs> e, to przecież <laughs>
No. <laughs> Żeby oddał taką ładną przypinkę. Ja jestem królewskim namiestnikiem.
e, no to przecież i, i usłyszał, żeby oddał ją Cole'owi, to miał taką minę typu debile, nie? Dookoła sami debile po prostu. Bo on miał cały plan polityczny przygotowany, wiedział, co robić krok po kroku. Zrobili ten ruch z tą żałobą, za chwilę by się do nich różne rody przyłączały, czy przeciwko Rhaenyrze, czyli z nimi de facto. I jakby cierpliwość była bardzo wymagana w takiej sytuacji. I on jako taki stary wyjadacz gracz doskonale to wiedział, no ale jakby
Tak, bo on, on grał, że tak powiem, na długoterminowo. Bo w perspektywie czasu jego ruchy mają najwięcej sensu. I widać, że to jest po prostu jest lata doświadczenia, które może, powiedzmy, ten młody Aegon nie jest w stanie zrozumieć, ale no Criston Cole powinien się tutaj zachować lepiej. No ale no wiemy, kim jest Criston Cole w tym momencie, nie?
no on się tak pnie po różnych akcjach dziwnych w górę tej hierarchii, prawda? Takimi swoimi różnymi, mało powiedzmy chlubnymi czynami.
Tak.
Eee, no niestety. I to też fajnie pokazuje jakby ten odcinek i te wszystkie zdarzenia i w Królewskiej Przystani, e, i na Smoczej Skale, że chociaż mamy jakby naprzeciw siebie te dwa stronnictwa zielonych i czarnych, to one jakby nie są jednolite wewnętrzne, prawda?
Mhm.
Jakby tam są, są różne pęknięcia, różne tarcia w środku tych stronnictw i to też fajnie zostało pokazane.
No. Ma, masz, masz te konflikty wewnątrz konfliktów, nie? Tutaj e, Daemon z, z Rhaenyrą, e, tutaj Otto z Aegonem, e, jeszcze Criston Cole dochodzi tamten w, w, w tle. E, tu Criston Cole z Erykiem, czy Arykiem, zobaczcie. E, <laughs> nie. I, i to, no, to jest akurat fajnie, że, że, że no bo jako ludzie jesteśmy, to jeszcze Larysa masz, który tam są swoją grę prowadzi jeszcze w ogóle osobno. E, więc to w ogóle też e, pokazuje, że, że mm, ten świat jest Martinowski jest po prostu pełen odcieni szarości, nie jest czarno-biały. I to jest właśnie fantastyczne. A jeszcze a propos um, tych takich wspólnych pocieszania, przypomniała mi się ta scena, kiedy Aegon mijał się na schodach z Heleną. I po prostu popatrzyli na siebie, przecież to jest twoja, ja wiem, że twoja siostra, ale to Targaryenie, więc oni tam się żenią z rodzeństwem, ale to jest, to jest twoja żona, matka twoich dzieci. I że nie było takiej sceny w ogóle, to też mówi wiele świadczy o Aegonie, nie? Jak on traktuje Helenę. Ale że też nie było takiej sceny, że, że, że nie wiem, poszedłbyś spędzić trochę czasu ze swoją małżonką i ją pocieszyć w jakiśkolwiek sposób, bo ona też straciła syna.
No tak, nie? To szczególnie ten moment taki żałoby, kiedy mm, tak nie wie, jak się zachować, jak jadą tym konduktem, albo jak przychodzi Alicent do niej do komnaty i ona tak twierdzi, no ale ja nie chcę, nie? W sensie e, nie bardzo mam ochotę, no ale się okazuje, że jednak rodzina królewska ma też swoje powinności.
Tak.
E, I Alicent też dobrze wyczuła to, że Otto ma akurat w tej sytuacji rację, że trzeba wyjechać i pokazać tą żałobę, nie?
Jezu, ja, ja myślałem w ogóle, przepraszam, że o tym mówię, że jak ten wóz utknął, że po prostu będą go pchać i ta głowa tego dziecka odpadnie. <laughs>
<laughs> O, nie, to już, to już za dużo może by było, nie?
Jezu, ale miałem, przepraszam, miałem taką wizję po prostu, jak oglądałem ten odcinek, nie? To by było, i wtedy Helena by po prostu odleciała totalnie, nie? Że, że jakiś atak paniki czy coś takiego.
A, a co powiesz o scenie z Aemondem w tym burdelu? Kiedy on tam leży taki jak zwinięty trochę jak Voldemort na King's Cross.
Jezu, ty mi też miałeś ten vibe? <laughs> Kiedy, zobacz, znaczy, okej, okay, bo wiadomo, wiesz, ilość cycków i gołych dup w Grze o Tron musi się zgadzać, czy w, w ogóle w tym, więc mamy scenę w burdelu. Eee, I tak się zastanawiałem w ogóle, do czego to prowadzi, bo w przeciwieństwie na przykład do Gry o Tron, eee, tu masz te dwa, tam, tam było, że tak powiem, akcja działa się w wielu różnych momentach. Tu masz zazwyczaj, masz czarnych, zielonych, rzeczy się dzieją między nimi. Sceny są albo tu, albo tam. I nagle tu mamy scenę w tym burdelu, ja mówię, cholera, z jakiej racji, nie? No i później mamy właśnie tego Aemonda, który rzeczywiście, pierwsze skojarzenie, jakie miałem, no mam Voldemort na King's Cross, nie? <laughs> Znaczy, no wiadomo, aktor ma pewną, ma taką fizyczność, a nie inną, ale nic mi do tego.
Dokładnie.
Ale no, no miałem takie skojarzenie. Wiesz co, a co a propos do samej sceny? Nie wiem w zasadzie, co o tym sądzić, bo tak trochę to było z czapy się pojawiło.
Znaczy ja tam wi- widzę tak naprawdę jedno jakieś znaczenie, jak on zaznacza to, że jest dumny z faktu, że e, Daemon się go boi, prawda? W sensie, że czuje wobec niego jakiś respekt, e, bo to jego chciał zabić, nie?
A.
E, I jedynie tyle, że na przyszłość to jakby zapowiada, że, że ci dwaj gdzieś tam się w przyszłości zetrą, staną przeciwko. No bo tak de facto nic więcej.
E, jedną z rzeczy, którą na przykład ja lubię w takim, powiedzmy, niespiesznym budowaniu fabuły, jest podbudowa, którą robisz pod pewne wątki. E, to zaczęło się już, powiedzmy, w pierwszym sezonie, kiedy Daemon zabił tam tego brata od Valeriona, gdzie już widziałeś ten, ten, ten wzrok Daemona, Aemonda na Daemona. E, Teraz są dodawane kolejne sceny, teraz mamy właśnie tą scenę w burdelu. E, Jeśli oni rzeczywiście spotkają się na polu walki i stoczą pojedynek, ten cały payoff, ta podbudowa zaczyna już być na tyle fajna, że to będzie miało fantastyczny wydźwięk na sam koniec. Więc e, ja, no, że tak powiem, czekam na trochę więcej takich malutkich scen, bo na końcu e, będziesz mógł zerknąć na to z, z wstecz i mówić, no zaczęli już to budować tu, zaczęli to budować tu.
Mhm. Tak.
Wydźwięk całej sceny, wydźwięk całego, powiedzmy, tego ewentualnego pojedynku, e, kto wyjdzie z niego zwycięsko, kto wyjdzie obronną ręką, kto w końcu, kto przeżyje, kto zginie, będzie wow, fantastyczny. Więc...
Mhm. W stu procentach się zgadzam. Fajnie to budują yy, i naprawdę każdy widzi, do czego, do, do, do czegoś to zmierza, prawda? Że, że te oba obozy mają takich, powiedzmy, faktycznie wielkich wojowników i nie do końca zrównoważonych, powiedzmy, ludzi po, po swojej stronie, którzy też potrafią swoją grę grać, więc yy,
Ale to ciekawe było coś, to Aemond mówił, że trochę żałuje zabicia Lucerysa. Eee, że tego, co się tam stało? Eee, no.
tak, że go poniosło niby trochę, tak?
Mhm.
Ale to też się fajnie chyba odnosi do tego, że mimo wszystko nie są w stanie kontrolować tak super tych smoków, bo wydaje mi się, że Vhagar się już wkurzyła za to, co się działo, że ten smok tam trochę i ogniem zionął w nią, ten, ten mały Arrax, i że tak uciekał i jakby smok z- zrobił swoje, nie?
Mhm. Zresztą sama wcześniej reakcja Aemonda na tą, na tą scenę, na tą, na tą całą sytuację była taka, że cholera, co ja zrobiłem. Nie, że on to zrobił rzeczywiście umyślnie, nie? Więc to też jest ciekawe.
Mhm. A propos w ogóle takich scen e, Znaczy, to trochę tak wzbudziło moje niezdziwienie, ale pamiętasz, jak rozmawialiśmy o tym, że podczas zamachu na małego królewskiego synka nigdzie nie było żadnej straży.
Mhm.
W całej Czerwonej Twierdzy. Ale jak trzeba było potem szukać e, tego, kto to zrobił i wywlekali tą służbę z pokojów, to się nagle okazało, że tam cały garnizon stacjonuje. E, nagle po prostu ludzi od groma, wszędzie, każdy, prawda?
Wiesz co? No powiem tak, no ktoś jest dowódcą Gwardii Królewskiej. Skoro jesteś dowódcą, na twoich obowiązkach jako głównodowodzącemu powinno być przypisywanie wart i dbanie o to, żeby ci ludzie stali, gdzie mają stać i wykonywali twoje rozkazy. A...
Tak jak się działo to na Smoczej Skale, jak na przykład y, przed gabinetem, pokojem Rhaenyry stała straż, tak? Zawsze była warta.
Tak? No tam.
Więc proste.
Tyle.
Więc ja rozumiem, że tam przed gabinetem namiestnika może nie, no ale króla i królowej, no to takie...
No rodziny królewskiej, nie? W końcu, wiesz, gwardzistów zawsze było siedmiu.
No dokładnie.
Więc ja rozumiem, że część musi się udać tam powiedzmy na jakiś spoczynek, czy, czy e, zwyczajnie odpocząć, zjeść i się wyspać, ale przez resztę czasu powinni albo trenować, albo e, stać na straży, nie? No taka jest ich rola, takie są ich obowiązki.
Dokładnie. No ja powiem tak, ja nie jestem zawiedziony, jestem naprawdę pod wrażeniem, mimo tego, że faktycznie jeszcze nie ma tych naparzanych smoków, jeszcze nie ma tych bitew. Dla mnie to jest taka rzecz dodatkowa w tym wszystkim.
No to był taki spokojniejszy na pewno odcinek, co myślę, że w perspektywie całego sezonu e, będzie można później docenić bardziej.
To właśnie... Mhm. Że to będzie rezonować, że jednak zrobiono jakąś podbudowę, że o czymś powiedziano, że coś zapowiedziano gdzieś tam między słowami, prawda, jakieś wydarzenia. No bo potem jak przyjdą walki smoków, no i czy wojska wyjdą już faktycznie w pole, no to będzie się działo. Zresztą zwiastun trzeciego odcinka już coś nam tam mówi, że faktycznie ta wojna zaczyna się na dobre. O,
Daemon w Harrenhal.
o Daemon w Harrenhal. On tam tak mrocznie wygląda w tym zwiastunie, że e, będzie, będzie y, się działo.
Hmm.
No dobra, mamy coś jeszcze w ogóle? Chyba wszystko, nie?
E, nie, solidny odcinek. Zbudowany powiedzmy na dialogach i na relacjach. E, z dużą, e, z dużą nutą dawki emocjonalnej na sam koniec.
Dokładnie. O.
Więc e, coś, czym, e, czym ja jestem, że tak powiem, zadowolony. E, bo takie spokojniejsze odcinki w sezonie też się przydają.
Mhm.
I dobrze, że dostaliśmy taki teraz, bo to, to tylko powiedzmy zwiększa apetyt na, na, na to mięsiwo, które się pojawi później.
Tak, szczególnie, że tu były siedemdziesiąt dwie minuty odcinka, ja w ogóle nie czułem tej długości. Zleciało to raz, dwa.
Tak, ja zobaczyłem, że jest w ogóle ponadgodzinny odcinek, mówię wow, no i to jest serial.
No.
No.
Jeśli faktycznie to jest nie dziesięć odcinków, tylko osiem, to faktycznie niech te odcinki będą takie dłuższe, soczyste, niech się, niech będą wypełnione po brzegi, nie?
Tak. Dokładnie.
E, no dobra, no to to jest, to są nasze impresje po tym drugim odcinku. E, dajcie koniecznie znać, jak wam się podobało, albo nie podobało, to zależy, komentarze są do waszej dyspozycji. E, jak zawsze, no a my już e, zapraszamy na za tydzień na omówienie odcinka numer trzy.
Okej, także do zobaczenia.
No, dokładnie. Do zobaczenia, trzymajcie się.